Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie do Onko na świat i dzisiaj kilka słów na temat leczenia zaawansowanego raka piersi, w szczególności nowej grupy pacjentów, która nam się wyłania, a mianowicie chorych HER2 low. Co to oznacza, jak to się przekłada na możliwości terapii. Pokrótce agenda spotkania. Przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na fakt, w jaki sposób my to leczenie kroimy na miarę, ponieważ to, czym żyje współczesna onkologia, w tym leczenie raka piersi, to indywidualizacja, personalizacja leczenia. Także jak dochodzimy do tego spersonalizowanego planu leczenia, co bierzemy pod uwagę generalnie proponując pacjentowi leczenie. I na koniec przejdę już do kwestii HER2 low. Zanim przystąpimy do leczenia, musimy poznać przeciwnika, ocenić stopień zaawansowania i w tym momencie też zarysować, jaka będzie dalsza strategia. Generalnie dzielimy sobie zaawansowanie na raki wczesne, miejscowo zaawansowane. W tej sytuacji nasza intencja leczenia to leczenie radykalne i wyleczenie. Natomiast w sytuacji, gdy mamy do czynienia z rozsiewem lub rakiem miejscowo zaawansowanym trwale nieoperacyjnym, to leczenie ma bardziej charakter już paliatywny. Choroba nowotworowa staje się chorobą przewlekłą i tutaj nasze cele leczenia też są trochę inne, bo nie tylko chodzi nam tutaj o przedłużenie życia, ale też chcemy, aby te terapie, które mamy do zaoferowania, jak najmniej wpływały na jakość życia. W leczeniu radykalnym oczywiście dominują oprócz leczenia systemowego metody leczenia miejscowego, ale również w chorobie zaawansowanej po część z nich sięgamy tutaj, w szczególności po radioterapię, ale rozsiana, zaawansowana choroba nowotworowa to jest domena leczenia systemowego. Oprócz zaawansowania musimy też dosyć dobrze poznać gospodarza, czyli ocenić stan ogólny pacjenta, przeanalizować potencjalne toksyczności leczenia pod kątem schorzeń towarzyszących, przewidzieć pewne sytuacje i często sięgamy tutaj po konsultacje szeregu specjalistów, praktycznie u chorych z rakiem piersi zawsze po ginekologa, ale też kardiologa. Także podstawowe badania krwi, ocena czynności narządów istotnych dla leczenia systemowego, ocena stanu pacjenta i jego schorzeń współistniejących. Podstawą rozpoznania jest tak naprawdę poznanie biologii guza za pomocą biopsji gruboigłowej. Tylko pozyskanie odpowiedniej ilości materiału gwarantuje nam możliwość oceny typu histopatologicznego, co bezpośrednio przekłada się na to, jakie leki będziemy stosowali. Biopsja cienkoigłowa to jedynie element leczenia, element diagnostyczny, który nam pomaga zweryfikować jakiś podejrzany węzeł, natomiast nie służy do ustalania rozpoznania. Oceniamy trzy główne parametry w badaniu histopatologicznym, które najbardziej decydują o tym, jak dalej będziemy leczyli raka piersi i jeśli chodzi o etap wczesny choroby, jak i zaawansowany. Ekspresja receptorów steroidowych, czyli ER-PR. Jeżeli występuje ona, to mamy do czynienia z rakiem hormonozależnym. I jakby ta ścieżka jest główną napędzającą komórki do proliferacji. Ekspresja receptora HER2, jeżeli mamy do czynienia z nadekspresją, to mówimy o raku HER2 dodatnim. Część raków HER2 dodatnich ma też ekspresję receptorów steroidowych, ale tutaj tym driverem całego procesu propagacji nowotworu jest właśnie ta ścieżka przez receptor HER2. Jeżeli żadna z tych sytuacji nie ma miejsca, mówimy o raku potrójnie ujemnym. Receptor HER2 znajduje się na powierzchni każdej komórki prawidłowej i bierze udział w kontroli wzrostu. Jeżeli mamy do czynienia z nadekspresją tego receptora, jak to ma miejsce w komórkach nowotworowych, mechanizmy kontrolne nad tą stymulacją do wzrostu przestają działać i w ten sposób ten szlak napędza komórki do dalszych podziałów, nowotwór się rozrasta. I nowotwory HER2 dodatnie, czyli z nadekspresją receptora HER2, to te, które są najbardziej agresywne, jeśli chodzi o przebieg, a jednocześnie jest to osiągnięcie tych ostatnich, no już trzeba powiedzieć, 20 lat onkologii bardzo duże, że pojawienie się leków hamujących właśnie ten szlak zupełnie zmieniło rokowania tych chorych i w chorobie wczesnej, i w chorobie rozsianej. To jest jeden biegun, nadekspresja receptora HER2, czyli raki HER2 dodatnie. Na drugim biegunie jest brak ekspresji. Nie zawsze oznacza coś pozytywnego, bo Tutaj mogą być aktywne inne szlaki, które tę komórkę napędzają do proliferacji. No i mamy pośrodku chore HER2 low. To też nie jest czarno-białe, to jest tak naprawdę cała skala odcieni szarości i te odcienie szarości od 3-4 lat zaczynają mieć tutaj znaczenie, ponieważ mamy nowe leki ukierunkowane właśnie na chore tak zwane HER2 low. Jak my te hery oceniamy? Oceniamy sobie w badaniu immunohistochemicznym pod mikroskopem, barwiąc ten preparat za pomocą specjalnych przeciwciał połączonych ze znacznikiem barwnym, tak żeby móc ocenić, ile tego receptora na powierzchni komórki jest. I po prawej stronie widzicie Państwo nadekspresję, jednoznaczny wynik, po lewej stronie absolutny brak i po środku mamy sytuację niewielkiej ekspresji i ekspresji ocenianej na siła wybarwienia na 2 plusy. I w tej grupie potrzebujemy zweryfikować dodatkową metodą fakt, czy mamy do czynienia z faktycznie czynnościową nadekspresją receptora HER2, czy nie. I część z tych tak wybarwionych preparatów okaże się rakami prawdziwie HER2 dodatnimi. Robi się to za pomocą metody FISH, CISH, czyli ocenia się amplifikację HER2 specjalnymi metodami i potem na wyniku otrzymujecie takie informacje, czyli na ile plusów ten HER2 był w immunohistochemii. Jeżeli tak jak tutaj na 2, to później dodatkową metodą mamy informację, czy jest amplifikacja genu HER2, czy nie. Wynik, w której mamy amplifikację, oznacza nadekspresję HER2, czyli równo traktujemy takie pacjentki, jeśli chodzi o dobór leczenia, jak HER2 na 3 plusy w immunohistochemii. Brak tej amplifikacji to chore HER2 low. I wprowadzając to pojęcie HER2 low, zmienia nam się trochę tutaj rozkład, bo te pacjentki HER2 low znajdą nam się wśród luminalnych bez nadekspresji i potrójnie ujemnych. Także dzisiaj tak naprawdę mamy jeszcze więcej podtypów raka, które musimy wziąć pod uwagę, dobierając metody leczenia. Ale to nie wszystko. W zaawansowanej chorobie te trzy podstawowe markery, nawet jeszcze bardziej później analizowane, że tak powiem, w podgrupach, nie są wystarczające. Standardowo, a standardowo oznacza wszystkie tutaj markery, które mają jedynkę jako siłę zalecenia. Stosujemy oprócz ER, PR, HER2 także ocenę, czy występują warianty patogenne mutacji BRCA1, BRCA2, Jak wygląda PDL1, czyli ekspresja receptora, który decyduje o włączeniu do leczenia inhibitorów punktów kontrolnych układu immunologicznego, immunoterapii stosowanej w raku piersi w przypadku wczesnego raka. Nie musimy znać tego statusu, natomiast w raku piersi potrójnie ujemnym zaawansowanym pewien punkt odcięcia dopiero pozwala nam na kwalifikację do terapii z zastosowaniem pembrolizumabu. W dalszych liniach leczenia u chorych hormonowrażliwych ma też znaczenie ocena mutacji PIK3CA i mutacji na szlaku AKT1-PTEN. To generalnie wszystkie te trzy tutaj wymienione cele molekularne są związane ze szlakiem, w którym jest aktywna kinaza trzecia fosfatydyloinozytolu. Mamy na to na dzień dzisiejszy leki również dostępne w Polsce. ESR1 będzie za chwilę miało znaczenie. Ma już swoją kategorię pierwszą, ale póki co tak naprawdę te leki nie są refundowane, są niedostępne. Nie będę oczywiście tego tutaj szczegółowo omawiała, ale chciałam Państwu uzmysłowić, jak jednak skomplikowane są decyzje o leczeniu w zaawansowanym raku piersi, ile rzeczy musimy wziąć pod uwagę. Już w samej pierwszej linii, kolejnych oczywiście te wszystkie znaleziska molekularne, o których przed chwilą wspominałam, ale to jest tylko jedna strona medalu, bo jest jeszcze druga, po drugiej stronie jest pacjent i musimy wziąć pod uwagę też to, jakie ma schorzenia, jak te leki będą oddziaływały na niego. No inaczej będziemy leczyli osobę 80-paroletnią, inaczej osobę 20-paroletnią, oczywiście też uwzględniając fakt, że ta pierwsza zapewne przyjmuje szereg innych leków, możemy się spodziewać interakcji. Także naprawdę ta decyzja o konkretnym leczeniu dla konkretnego pacjenta wymaga dużej indywidualizacji i przemyślenia. W potrójnie ujemnym raku piersi jest nieco prościej, fajniej i niefajniej zarazem, bo mamy mniej opcji terapeutycznych i ten podtyp raka dla nas nadal jest jednak trudny. Więc fakt, że pojawiły się dla tych pacjentek nowe leki, dla podgrupy oczywiście tej, którą sobie definiujemy jako HER2 low, jest dla nas onkologów bardzo dobrą wiadomością. To była zawsze ta część, która frustrowała najbardziej rozpoznanie potrójnie ujemnego raka piersi zaawansowanego.
Ale nie jest to jeszcze koniec problemów, jaki mamy w doborze leczenia dla chorych zaawansowanych. W miarę trwania choroby obserwujemy migrację tych receptorów i zmianę podtypów. Dlatego też, jeżeli tylko istnieje taka możliwość, staramy się na etapie konieczności zmiany leczenia, czyli progresji na wcześniejszej linii, ponownie ocenić fenotyp tego raka, czyli jak wygląda ekspresja HER, jak wygląda ekspresja receptorów steroidowych, bo chcielibyśmy podawać leczenie jak najbardziej dopasowane do choroby, czyli wykorzystujemy jak się tylko da te czynniki predykcyjne, które nam mówią, co zadziała. Także wracając już do clou tego spotkania, HER2 low, kiedy to ma znaczenie? Na dzień dzisiejszy w chorobie zaawansowanej, trwale nieoperacyjnej lub uogólnionej i dopiero tak naprawdę na kolejnych etapach. W przypadku raków luminalnych, czyli hormonowrażliwych, gdy wyczerpaliśmy już opcję hormonozależności i mamy do czynienia z chorobą hormonooporną. W przypadku raków potrójnie ujemnych, gdy wykorzystaliśmy już zalecane opcje, i tutaj mam na myśli immunoterapię, jeśli są ku temu wskazania, inhibitory PARP, jeżeli pacjentka jest nosicielką wariantu patogennego mutacji BRCA1-2 lub ADC sacituzumab govitecan. Teraz kilka słów na temat tego, dlaczego pewne leki w pierwszej linii, inne w drugiej i też dlaczego dobrą wiadomością jest pojawienie się leku dla chorych HER2 low i jego skuteczność. Myślę, że za chwilę spowoduje, że przewędruje on do tych wcześniejszych linii. Tutaj mamy przykład raka hormonowrażliwego HER2 low. Standardem w pierwszej linii jest oczywiście hormonoterapia z lekiem ukierunkowanym molekularnie, inhibitorem CDK4/6. Jak widać, jest to bardzo skuteczne postępowanie. Nie mamy tutaj chemioterapii. Jest to leczenie zasadniczo tabletkowe. Można oczywiście hormonoterapię mieć też w formie zastrzyków domięśniowych, ale większość sytuacji dzisiaj to są tabletka plus tabletka. Dobra jakość życia, długi czas wolny od progresji, mediana przeżycia całkowitego powyżej 5 lat.
Zdecydowanie gorzej sytuacja rysuje się w kolejnych liniach. Tutaj już te czasy wolne od progresji są tak naprawdę do pierwszej, drugiej oceny, które zazwyczaj wykonujemy co 12 tygodni. I jak widać też nie wszyscy pacjenci przechodzą do tych kolejnych linii. Część, mniej więcej 1/5, nie ma już możliwości podjęcia leczenia kolejnych linii. Przede wszystkim ze względu na postęp choroby, który prowadzi do niewydolności krytycznych narządów, takich jak płuca, nerki, wątroba. Dlatego też pojawienie się leku, który istotnie zmieni nam krajobraz tych jakże słabo, jeśli chodzi o wyniki liniach, dla pacjentów jest bezcenne. Takim lekiem jest jeden z koniugatów, który właśnie ukierunkowany jest na sytuację HER2 low, a mianowicie trastuzumab deruxtecan. Teraz w ogóle idea koniugatu. Jest to bardzo prężnie rozwijająca się teraz grupa leków. Taki magic bullet, gdzie mamy połączenie przeciwciała z cytostatykiem i z jednej strony mamy to przeciwciało, które ukierunkowane, taki koń trojański, tak, ukierunkowane na jakiś epitop na komórce nowotworowej, przeciwciało, które się z nią zwiąże i do tej komórki później uwolni nam cytostatyk. Dochodzi do internalizacji. Nowa generacja tych ADC, tych koniugatów, jaką właśnie reprezentuje trastuzumab deruxtecan, ma jeszcze tą właściwość, że po zniszczeniu tej komórki nowotworowej uwalnia się i poprzez taki, mówi się, efekt spalonej ziemi, razi to środowisko obok. I tutaj może nam spowodować lizę komórki sąsiedniej, jaką będzie na przykład komórka nowotworowa bez ekspresji receptora, do której normalnie ten cytostatyk by nie dotarł, to przeciwciało by nie dotarło, ale też razi mikrośrodowisko guza, które z natury jest czynnikiem napędzającym nowotwór do dalszej proliferacji. Także mamy takie praktycznie 3 w 1. Jak to teraz w praktyce już wygląda? Te badania, które wprowadziły trastuzumab deruxtecan do leczenia zaawansowanego raka piersi, to badania serii Destiny Breast 4 i 6. Czwórka, późniejsza linia, chore i hormonowrażliwe i potrójnie ujemne, HER2 low, szóstka dotyczy hormonowrażliwych. No i faktycznie mamy do czynienia tutaj z podwojeniem. Pamiętacie Państwo, te PFS-y, druga linia u chorych hormonowrażliwych to jedynie około 3 do 5 miesięcy mamy PFS-y na poziomie 10. I nawet fakt istnienia w tej grupie w badaniu Destiny Breast 04 pacjentów potrójnie ujemnych, którzy generalnie ciągną zawsze te przeżycia w dół, nie za wiele zmienił tutaj wyniki. No i co istotne, bo wiele leków stosowanych w chorobie zaawansowanej niestety nie przekłada się na wydłużenie przeżycia całkowitego. Trastuzumab deruxtecan to przeżycie jak najbardziej znamiennie statystycznie wydłuża. Na kanwie tych badań znalazł się w aktualnych zaleceniach i w przypadku raka luminalnego po wykorzystaniu opcji, w których mamy jeszcze hormonowrażliwość, jest w zasadzie pierwszą linią, w której po ten lek sięgniemy. Od 1 lipca pozwala nam na to program lekowy. To jest istotne. To jest właśnie ta nowa opcja dla pacjentek HER2 low, faktycznie dostępna już dziś. W przypadku chorych HER2 ujemnych program lekowy nawet jest bardziej dla tego leku pozytywnie skonstruowany niż zalecenia. Zalecenia, no i raczej się jednak tego trzymamy też u nas, lek pozycjonują na etapie tak naprawdę trzeciej linii. Pierwszej wykorzystujemy tam, gdzie się da, jeszcze cele molekularne, czyli immunoterapię. Drugiej jeszcze mamy do wykorzystania u chorych z wariantami patogennymi mutacji BRCA1, BRCA2 inhibitory PARP, u pozostałych sacituzumab govitecan i w kolejnej linii wchodzi już do gry u chorych oczywiście HER2 low trastuzumab deruxtecan. Jeżeli wcześniej nie był wykorzystany sacituzumab, można go rozważyć. Tutaj tak naprawdę nie ma jakichś dobrych danych, który z tych dwóch wybrać jako pierwszy u chorych HER2 low. Także opcji mamy na szczęście coraz więcej, ale w onkologii nie ma nic za darmo. Oczywiście ADC mają też swoją toksyczność. Jest ona z jednej strony uwarunkowana rodzajem przeciwciała, akurat trastuzumab deruxtecan ukierunkowany na receptor HER. Za tym idzie całe ryzyko kardiotoksyczności, ale też ten profil toksyczności bardzo rekapituluje tak naprawdę cytostatyk, który do tego przeciwciała jest w danym koniugacie podłączony. I w przypadku tutaj trastuzumabu deruxtecanu versus klasyczna chemioterapia. Widzimy, że to nie są jakieś dramatyczne różnice. Są one dla nas też do zarządzania. To nie są leki, których się boimy, ale nie są to też takie leki, o których możemy powiedzieć, że jest to jakiś duży game changer, jeżeli chodzi o tolerancję leczenia. One są tolerowane porównywalnie do klasycznej chemioterapii. Niektóre mają swoje smaczki, akurat trastuzumab deruxtecan, ryzyko wywołania śródmiąższowego zapalenia płuc, ale to nie jest tak dobra tolerancja leczenia, jaką mamy na przykład w pierwszej linii hormonowrażliwego raka piersi, gdy mówimy o inhibitorach CDK4/6 i hormonoterapii. Niemniej, jeżeli porównujemy sobie te dwie grupy leczone chemioterapią, leczone koniugatem, nie widzimy pogorszenia jakości życia u chorych leczonych koniugatem, jest ona zachowana. I kończąc to wystąpienie, chciałabym skomentować sytuację leczenia zaawansowanej choroby, w ogóle choroby nowotworowej, takim piktogramem. My bardzo skupiamy się na proliferacji komórki i wszystkim, co tą proliferację jakoś tam hamuje, na nią wpływa. To jest cała domena właśnie farmakologii, tak? Nowe leki, to wszystko tutaj głównie celuje. A trochę zapominamy, że nowotworzenie to jest niezwykle złożony proces, zależny od szeregu różnych zjawisk. Na niektóre z nich, jak na przykład na angioinwazję, mamy też pewne leki onkologiczne, ale mamy też swój układ odpornościowy, który powinniśmy wzmacniać, tak aby tą immunomodulację przełożyć sobie na naszą korzyść. Także pamiętajmy, że takie podstawowe nasze zachowanie, jak dbanie o sen, dbanie o zróżnicowaną dietę, dbanie o swój mikrobiom, tak, czyli unikanie antybiotyków i regularny wysiłek fizyczny są równie ważne w leczeniu, jak cała ta farmakologia, która się rozrasta i bardzo dobrze, ale nie zastąpi pewnych naszych też tutaj działań. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do pytań.